Witam Państwa. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy. Chciałem przede wszystkim podziękować wszystkim tym odważnym ludziom, którzy są tutaj ze mną, bez których ten nasz sukces byłby niemożliwy. To nie jest łatwo zdobyć się na odwagę cywilną, żeby zaprotestować. To są naprawdę wspaniali, odważni ludzie, którzy tutaj ze mną przyszli. Nie mogę nie wspomnieć o moich dwóch druhach tutaj, Pietrze Pracuchu i Januszu, którym się szczególne podziękowania należą. Cóż mogę powiedzieć? Nie zamierzamy brać udziału w rebelii rządu. Jesteśmy strażnikami porządku prawnego Rzeczypospolitej. Mamy prawo do normalnego życia. To prawo jest niezbywalne i zamierzamy normalnie żyć, normalnie pracować. Postanowiliśmy dać impuls, żeby wszystko otworzyć i nie przejmować się, tak jak mówię, rebelią w rządzie warszawskim, rebelią, która niszczy porządek prawny Rzeczypospolitej i niszczy Polaków, polską własność. Zamierzamy wszystko otworzyć. Panie prezydencie Dudo, zapraszamy na narty. I mam nadzieję, że nie będzie pan musiał się przebierać za sportowca, tak jak pani minister Emilewicz. Panie prezydencie, <clears throat> uważają pana za prezydenta bezobjawowego, za długopis. Natomiast ja pamiętam początki pana prezydentury, bardzo ambitne, kiedy brał pan udział w formacie 16+1. Potem pojechał pan na wizytę do Chin. Był pan tutaj motorem działań związanych z realizacją projektu jednego pasa, jednego szlaku, modernizacji infrastruktury drogowej Polski. Niestety rząd pana premiera Morawieckiego storpedował te wszystkie plany. Ten sam rząd, który teraz niszczy Rzeczypospolitą i niszczy nas, Polaków. Pan się sprytnie wycofał, żeby zejść z pola rażenia i udaje pan, tak jak mówię, bezobjawowego prezydenta, długopis. Ale ja myślę, że to jest taktyka, która pozwoliła panu objąć drugi raz ten urząd.
Myślę, że pan w tej chwili, może się mylę, ale myślę, że pan w tej chwili obserwuje chłodno i spokojnie. Stara się zdobywać zaufanie i umacnia pozycję. Myślę, że pan umniejsza swoje możliwości oraz czekając na swój czas, nie wychodzi przed szereg. Ale panie prezydencie, niech pan sobie przypomni, że kilka lat temu dostał pan portret, swój portret od nas, górali. Niech pan spojrzy na ten portret i niech pan uzna, że jest to znak. Że jest to znak, że cztery ostatnie znaki tej doktryny, oprócz partykuły przeczącej, powinno się zamienić w czyn. Panie prezydencie, niech pan jak Jan Kazimierz wróci do Polski z tego wygnania, na którym pan de facto jest, i z nami, góralami, ocali ojczyznę przed tymi, którzy ją niszczą. Wielkie okazje nie trafiają się małym ludziom. Tak powiedziała kiedyś moja znajoma, wielka polska artystka Agnieszka Fatyga. Świeć Panie nad jego duszą, jedna z tysięcy ofiar polityki tego rządu. Panie prezydencie, zapraszamy pana tutaj na Podhale, nie tylko na narty, ale też po to, żeby porozmawiać nad przyszłością Polski. I na koniec zacytuję kawałek wiersza polskiego poety Bolesława Leśmiana. Czyń tak zawsze, jak gdyby oczy wszystkich umarłych. Czyń tak zawsze. No i teraz, kochani, muszę się posiłkować tekstem, bo widzicie, jak jest. Czyń tak zawsze i dumaj, jak gdyby ku tobie oczy wszystkich umarłych były wciąż zwrócone. Amen.
Amen. Zaśpiewamy hymn? Za to, co miało się. Zaśpiewamy hymn?
Zaśpiewamy teraz hymn.
Janusz.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dał nam przykład.
No już nie przesadzajmy.
Bo dał nam zły przykład.
Hen kiedyś zmienimy.
Tak jest.
Na razie tak, a resztę zmienimy.
To teraz jeszcze chciałbym powiedzieć, że jest tutaj z nami mnóstwo ludzi, nie tylko z Podhala, ale też z całej Polski. Między innymi pan Michał Kołodziejczak z Agrounii. Michał, chcesz coś powiedzieć?
Chętnie. Chciałbym, jeżeli tylko mogę dwa słowa, chciałbym powiedzieć, że przyjechaliśmy tutaj, bo rolnictwo po pierwsze jest nierozłącznie związane z tym, co dzieje się w Polsce dalej. I my, rolnicy, produkujemy żywność, która jest między innymi tutaj sprzedawana, konsumowana w hotelach, turyści ją kupują. Dlatego tu jesteśmy, ale jesteśmy tutaj jeszcze z jednego powodu i będziemy. Bo tutaj, jak w soczewce, skupiają się problemy, które dzisiaj dotykają cały ten kraj. W Polsce nikt nie czuje się dzisiaj bezpiecznie. To jest główne zadanie między innymi prezydenta, do którego zwracał się Sebastian. Główne zadanie rządzących to jest zrobić wszystko, żeby ludzie mogli czuć się spokojnie i bezpiecznie. Dzisiaj tego bezpieczeństwa my nie posiadamy. I ja chciałbym też taki gest wykonać, którego ja wcześniej nie uzgadniałem, ale w imieniu wszystkich Polaków my dzisiaj utożsamiamy się i jesteśmy z góralami, którzy mają bardzo duży problem i będziemy z nimi. I na koniec ja złożę taką deklarację. Ten bunt od samego morza po Tatry przejdzie. On przejdzie i będzie, a my będziemy, jak tylko będziemy mogli, tak po prostu będziemy pomagać.
Dziękujemy!
Czy są jakieś pytania?
Jak dużo ośrodków chce się otworzyć 18 stycznia?
Ja myślę, że to będzie proces nie taki od razu, tylko pewna lawina. No w tej chwili wydaje mi się, że połowa deklaruje, że się otworzy 18, natomiast połowa to jest 1/2.
Połowa to ile? Ale 10 ośrodków, 2 ośrodki, 4.
No, wie pan, to zależy połowa z czego. Jeśli połowa z 10 to 5, jak pan doskonale wie, a połowa ze 100 to 50.
Tak.
A nie zarejestrowani cały czas się otwierają.
Dokładnie. Mnóstwo, mnóstwo kwater, pensjonatów cały czas działa. Czy jeszcze jakieś pytania?
Czemu tylko połowa?
Połowa zadeklarowała, a druga połowa już działa i się nie deklaruje.
Super.
I nawet tu nie przyszła.
I nawet tu nie przyszła.
Bo już prowadzą biznesy.
Tak jest, nie mają czasu.
Nie mają czasu.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Czy pojedziemy do Warszawy?
Nie. Zdecydowanie nie.
A zaprosimy.
Ach, jeszcze co chciałem powiedzieć. Są w tej chwili jakieś takie nawoływania do blokowania skoczni. To absolutnie nie my. To absolutnie nie my. My uważamy, że nie należy takich rzeczy robić. Skoki są bardzo fajne. Nie mam telewizji, więc się tak bardzo nie znam, ale tak słyszałem. I cóż mogę powiedzieć? Wszystkie tego rodzaju rzeczy to jest raczej prowokacja. My z tym absolutnie nic nie mamy do czynienia i wspólnego.
Czy Brać Góralska jest przygotowana na takie sceny, które miały miejsce w Cieszynie?
Ależ oczywiście.
To jak ich przywitacie?
Zastanowimy się.
Zadzwonimy do prawników.
Tak, mamy prawników, mamy doradców odpowiednich do tego wszystkiego, którzy będą pilnować nas i bronić nas.
Czy jeszcze są jakieś pytania?
Jest jeszcze nowy projekt z konstytucji, konstytucja K2, www, konstytucja 2020.pl.
Nie ma co.
Jest tak w Radzie Redakcyjnej tej konstytucji. Też mi się udało to zorganizować z grupą Wrocław. No i to jest przeróbka konstytucji z 1997, bo ta konstytucja jest bardzo dobrze ułożona, ona ma zdrowy kręgosłup, tylko w niej jest zła treść i dlatego Rzeczpospolita jest dołowana i my razem z nią są dołowani i ten okręt tonie. No
Powiem w ten sposób. Nie wiem, czy jest sens tutaj, że tak powiem, robić Hyde Park.
Na ten moment.
Na ten moment.
nie, no to na później, my tak chcemy pana
Amen. Amen.
Amen.